Siema. Chyba nie muszę się wam przedstawiać, ale i tak to zrobię w obawie, że macie za mało inteligencji, by mnie rozpoznać. Nazywam się Pudłon i jestem najlepszym youtuberem na świecie, co powinniście już od dawna wiedzieć. Pojawiam się na filmie tego frajera, żeby zareklamować swój nowy kanał. I nie, to nie jest żadne prima aprilis, to bardzo poważna sprawa. Mój kanał naprawdę istnieje i możecie od razu na niego wejść i zasubskrybować. A może teraz powiem wam trochę o tym, dlaczego akurat mój kanał jest najlepszy. Po pierwsze, na moim kanale będę dużo żartował o zabijaniu dzieci, co jak wiemy jest mega cool i wyczepiste. Haha, bo wiecie. Śmierć. Oprócz tego na moim kanale będę dużo przeklinał, a przekleństwa są bardzo mądre i przyciągają ludzi. Niech to dunder świśnie. Jeśli do tej pory nie zostawiliście suba, to niedługo znajdziecie się w środku. Więc lepiej szybko naprawcie swój błąd. A teraz powiem wam trochę o kontencie, jaki będę tworzył na swoim kanale. Po pierwsze będę nagrywał mega mądre teorie z gry Five Nights at Freddy's, ponieważ jestem mega specjalistą od tej serii. Znam fabułę bardzo dobrze i wiem nawet takie niuanse jak rok zatrzaśnięcia się Majka w kostiumie, a więc jak widzicie jest to bardzo wysoki level profesjonalizmu. Oprócz tego na moim kanale będę rozwiązywał zagadkę zniknięcia Roxy B, co jest teraz mega popularnym tematem. Mój człowiek w C I A potwierdza, iż Roxy B znajduje się teraz w lasach południowej Albanii. Jeśli wbijecie dziesięć subskrypcji, to może zrobimy film z polowania na niego. A na dwadzieścia subskrypcji może jakieś Q and A, bo jestem mega popularny i wszyscy chcą poznać mnie bliżej. Niewykluczone też, że będziemy grać w jakieś fajne gry i organizować streamy. Ale pamiętajcie, nie przyjmuję donate'ów mniejszych od tej kwoty. Jeszcze raz podkreślam, że nie jest to żadne prima aprilis, a ten kanał wcale nie ma na celu wyśmiewać głupot i stereotypów polskiego YouTube'a. Jest to zupełnie poważny kanał, na którym będą pojawiać się bardzo poważne filmy. Tak więc teraz wszyscy opuszczamy kanał tego frajera i od razu idziemy subskrybować mnie. Do zobaczenia, ja jestem Pudłon. Widzimy się w moich zajebistych filmach.